Pani o niej myśli?
Ja muszę powiedzieć, że w ogóle kobiece wsparcie i kobiecość, która niesie w sobie pewnego rodzaju solidność, łagodność i też taką przebojowość. I to jest taka kobieta wymarzona i taka kobiecość, w stronę której chciałabym iść. To połączenie skuteczności z łagodnością to jest chyba najlepsze połączenie, jakie się da. Jeszcze pracuję cały czas nad tym komponentem łagodności, <laughs> trochę bardziej, ale tak, ja jestem zwolennikiem tej teorii zdecydowanie, nawet łagodność.
Wszystko można wypracować. A czy Pani zdaniem jest różnica między polską GentleWoman a taką światową?
Ja podróżując po świecie, kontaktując się z różnymi kobietami, mam poczucie, że my kobiety w Polsce bardzo nie doceniamy tego, jak wiele potrafimy osiągać, jak bardzo jesteśmy silne, jak bardzo jesteśmy wielozadaniowe i naprawdę ambitne. I ta cecha Polek bardzo mi się podoba. Ta ambicja, a jednocześnie umiejętność łączenia życia zawodowego z życiem prywatnym. To jest coś, co naprawdę nasz kraj i kobiety w naszym kraju wyróżnia.
Mam teraz pytanie, może trochę podchwytliwe.
Tak.
Które pojęcie jest Pani bliższe? Damy czy GentleWoman?
Oj, zdecydowanie GentleWoman. Ja nigdy zawsze mówiłam, że niewiele mam wspólnego z byciem damą, nawet tą współczesną, bo nigdy też nie miałam takich ambicji, mimo że byłam oczywiście prowadzącą program telewizyjny o takim zabarwieniu, ale bycie prowadzącą, a bycie ekspertem w programie to jest zupełnie dwie różne rzeczy. Tak naprawdę łagodność, delikatność i ta opiekuńczość, która jest tak charakterystyczna dla kobiet, przy jednoczesnym realizowaniu zamierzonych zadań jest naprawdę idealnym połączeniem.
GentleWoman jest portalem internetowym. Czy uważa Pani, że jest teraz miejsce dla takich portali, czy mają w ogóle szansę istnieć, które nie zajmują się polityką, hejtem, plotkowaniem?
Tak. I to jest właśnie temat, nad którym my, społeczeństwo, musimy zacząć poważnie myśleć, bo niestety badania pokazują, że klikają się najlepiej negatywne treści. I z pozytywnych treści klikają się wyłącznie śluby i to nie wszystkie, i ciąże i to nie wszystkie. Cała reszta kontentu opiera się na negatywnych przesłankach, bo one po prostu lepiej się odbiorcom podobają. Na tyle, że nawet jeżeli wisi neutralny tytuł, który nie jest klikany, z tym samym zdjęciem, a później zostaje zamieniony po 2 dniach, gdzie ta po prostu treść nie jest tak bardzo ciekawa dla odbiorców, zmieniany jest tytuł na ewidentnie negatywny, natychmiast zaczyna klikać się lepiej. I my musimy jako społeczeństwo zastanowić się, co z tym zrobić. Musimy, bo badania wśród młodzieży i dzieci pokazują, że stronę, w którą idą social media ogólnie i nowe media bardziej szeroko, pokazuje, że to jest naprawdę duży problem dla naszej przyszłości, więc musimy zacząć się zastanawiać, co z tym robić. Już świat zaczyna o tym myśleć.
Zwiększyć swoją świadomość, że nasza rola jest już większa, żeby to jakoś przekierować właśnie w tę pozytywną stronę.
Że to nie jest tylko tak, że my się zastanawiamy i schlebiamy swoim niskim instynktom. To jest też tak, że w pewien sposób kształtujemy swoimi wyborami rzeczywistość wokół nas, rzeczywistość też dla innych osób, bo twój głos ma znaczenie, presja ma sens i to wszystko dotyczy również tego, co jest naszym guilty pleasure, a często te portale są.
No i właśnie to, na czym się skupiamy, to rośnie, tego jest więcej.
To prawda.
A dobrze, żeby rosło to, co dobre, pozytywne i wprawiające w dobry nastrój.
To
I na koniec takie pytanie, ponieważ redakcja GentleWoman otrzymała tytuł kobiecej marki roku. Czego by nam Pani życzyła?
wszystkiego, co najlepsze i dalszego rozwoju i tego, żeby się wspierać w tym, żebyście nie zapominały o swojej kobiecej stronie. To jest coś, co życzę każdej z nas tak naprawdę, bo to jest piękne móc zdobywać tego typu wyróżnienia, być docenianym w swojej pracy zawodowej, ale tak naprawdę jesteśmy kobietami i bądźmy tymi kobietami, dajmy się rozpieszczać, dajmy się...
Pokazujemy swoją najlepszą stronę.
Dokładnie. A bardzo często łagodność niestety w dzisiejszych czasach jest utożsamiana ze słabością, a wbrew pozorom jest to ogromna siła.
I tym pięknym akcentem podziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję.